Dzisiaj zajmiemy się naszą kwoką, tak?
Tak.
Czyli inkubator, który żeśmy zrobili.
Ładne pudełko.
A, pudełko, tak, szczęście, kurczę, ze starego komputera.
To czyli to było z komputera?
No. To tak, to było...
Listwa pod spodem?
No, stara taka po prostu wcześniej ta obudowa z przodu z komputera, nie?
Aha.
Tutaj mamy wszystkie manipulacyjne historie na tym, plus regulator temperatury, wskaźnik, higrometr, tak, tak.
To jest higrometr. Mhm.
I to, tak, to wszystko będziemy mówić, co jest to.
A ten wyłącznik, włącznik? Aha.
No i tak to wygląda tutaj od spodu, nie? Dwa wiatraki,
Wentylatorki, tak?
grzałka, to jest grzałka, tak.
A tu jest ta grzałka. Aha.
To jest silikonowy kabel grzewczy, to jest 35 watów. No, to jest wszystko zmontowane z resztek zasilacza komputera.
Te czujniki to...
To jest, tak, to jest czujnik do <clears throat> temperatury.
Aha.
On jest tutaj na sztywnym drucie, także można go dowolnie przekręcać, wyginać, jak nam to będzie pasowało. Tutaj znajduje się jeszcze pod spodem zasilacz 12-woltowy hermetyczny, LEDy do oświetlenia, czujnik higrometru. Wiatraki są włączane oddzielnie, także mogą pracować pojedynczo, mogą być wyłączone całkowicie, nie?
Mhm. I teraz tak, i mamy kabel normalnie do zasilania, tak?
No i to żeśmy zrobili do zasilania, tak.
Prądu.
I ten inkubator właściwie był zrobiony na bazie pudełka do ciasta, nie? I to jest takie tutaj pudełko. To spróbujemy to rozkręcić. Wszystko.
Nie widać tego, co tu mamy. No teraz może lepiej. Pokazać w środku?
Zaraz. No więc spróbujemy to całkiem rozebrać najpierw.
Widzisz? Aha, okej.
Tak. Żebyśmy potem wyskładali to do kupy.
A, to jest ta część dolna od
No wiesz, to było to pudełko kiedyś, nie?
opakowania na ciasto, nie?
Tak.
Uważaj.
Tutaj wiesz, to było złożone.
Mhm.
W ten sposób było to zrobione. Myśmy to wykorzystali w całości.
Wycięte są otwory
Tak.
do
No, do wentylacji, nie?
wentylacji, tak?
To też się znajdowało w pudełku, to wykorzystujemy jako tacę na wodę, tak.
Naczynie na wodę.
Dokładnie. Pudło żeśmy zrobili ze styroduru. Tutaj jest zrobiona z rurek popatrzcie instalacyjnych. Żeśmy zrobili takie usztywnienie na spód. No, to sobie poskładamy do kupy.
A to chodzi o to, żeby to pudło tam położyć, tak?
To jest ogranicznik taki właściwie, żeby nam to wszystko tam nie biegało później.
I żeby... Mhm.
Bo teraz tutaj na sam spód, jak tutaj widzisz, mamy, idzie ta tacka, do której będzie wlewało się wodę, nie?
Mhm.
No i ten ogranicznik jest po to, żeby ta tacka się nam nie przesuwała.
Nie przesuwała. Mhm.
Tutaj jak widzisz,
A właśnie, to ma być wlew, tak?
to jest wlew wody, że po zamknięciu tego wszystkiego,
Rozumiem, do wody. Pokaż go z tej strony. O, jest tutaj zamknięte, a wygląda to tak, można, koreczek się ściąga.
tak, no, przez lejek sobie będziesz lała wodę tam.
No właśnie.
Myślę, że tutaj mieści się grubo pół litr co najmniej, ale to w zależności od tego, jaka wilgotność będzie nam potrzebna, nie?
Potrzebna, tak? Mhm.
Tutaj są jeszcze na wszelki wypadek otwory wentylacyjne.
Otwory wentylacyjne. Mhm.
To się znajdują dwa takie, z jednej i z drugiej strony.
Mhm.
Tak samo.
Mhm.
To jest do szybkiego przewietrzania ewentualnie. Uchwyty do trzymania na naszej kwoce. Tak. No i jak teraz to składamy do kupy. W tej chwili tutaj na tej tacy będą kładzione jajka. I na tych wspornikach z jednej i z drugiej strony opierają się na tych śrubkach, tak, opiera się ta taca.
Aha. Na te śrubki, tak? Mhm.
No. Takie uchwyty prymitywne, żeby nam to było łatwiej włożyć i wyjąć, nie?
I wyjąć, jakby trzeba było.
No. Więc taca się tam opiera, tak? Teraz do tej tacy wkładamy
To jest jak drabinka, jak kaloryfer.
<laughs> tak,
Aha, to jest tak prosto rozmontowywane, tak?
to jest konstrukcja taka zrobiona, żebyś tutaj mogła sobie ułożyć jajka.
I ręcznie po prostu je przesuwała. Mamy zrobiony taki cyngielek, który wchodzi tu do środka.
Pokażę może to do środka właśnie.
O, widzisz go?
To o nie widać. Nie widać, nie widać teraz. No o, i to jest na śrubkę wkręcane, tak?
O. Tak.
Żeby to złapać i to będzie mi po tych
O, i to masz już teraz wkręcone.
prowadnicach. O właśnie.
I z zewnętrznej strony popatrz, jak sobie będziesz ruszać tutaj tym.
Mhm. Tak.
No, to się nam będzie przesuwać.
I się przesuwa ładnie. I jajka będą się obracać.
To kilka <laughs>
Nie wiem, jak to będą małe jajka.
na małe jajka, to bo jak tu będą na przepiórce, to będą jeszcze dodatkowo wkładane te elementy takie, wiesz?
No. No i teraz pokaż mi, no ja nie wiem, ja się boję, że to tak?
No. Nie tak mają być, tak.
Jak? Aha, one będą leżeć na tej tacy.
No i tak.
No bo ja wiesz, mi się wydawało, że to...
No daję tutaj. Powinny się zmieścić 4, masz jeszcze?
No mam jeszcze.
2, no to daję tu. O. I teraz popatrz, jak będziesz tym ruszała, no bo to jajeczko ma być, wszystkie mają być, o.
Aha. Delikatnie to one się... O, może się zaklinować. Jednakowo położone. No, o i przewraca.
O.
No i rzeczywiście.
One się nam będą tutaj ruszały.
No. Bo kurka sobie jajka przewraca.
Kurka, tak.
Tak, ona je tam wędruje.
Teraz popatrz, tu są zrobione otworki, żebyśmy mogli włożyć
Następne...
zabezpieczenie, żeby nam nie spadła główna część głębiej, nie?
Aha, do środka. Mhm.
To są normalne rurki izolacyjne, które są usztywnione drewnianym kołkiem w środku, żeby to było sztywne i wytrzymałe. O, wkładasz sobie to tutaj. No. Tak, to mamy już w tej chwili przygotowane do założenia Tego naszego elementu sterującego i grzewczego, prawda? Żeby to założyć, to popatrzcie, tu masz z tej strony i tu sobie złapiesz tak, żebyś mogła sobie te włożyć.
Aha, są.
I teraz to już jest zamknięte, prawda? Tutaj jeszcze jest przygotowana wtyczka, bo tu mamy 12 V zasilanie wyprowadzone.
No co to jest?
Będzie do tego podłączony kabelek do owoskopu.
To znaczy się?
Do takiego urządzenia, za pomocą którego będziesz patrzyła, czy jajko jest zalężone, czy nie. To będzie zasilanie.
Czyli to będzie prześwietlenie?
Będzie tak, do prześwietlania jajek.
Jak? A.
To jest przygotowane tutaj na wszelki wypadek, żeby ten. I teraz zobacz, wkładasz sobie to do gniazdka. Tak.
I trzeba włączyć.
Wyłącznik główny, nie.
A, nie tamten.
Wyłącznik główny jest ten tutaj z tej strony, nie?
Z tej strony. A. Mhm.
Jeśli go tutaj, czekaj, wyjmiemy to na razie.
O, widać tak.
To nam nie będzie potrzebne. Jeśli go włączymy, to termoregulator to jest właściwie, można powiedzieć.
A. Miernik temperatury. Mhm.
Tu już jest ustawiona jakaś temperatura, bo on powinien trzymać temperaturę.
Aha, czyli masz ustawioną temperaturę, która jest wymagana, żeby była w środku.
W tej chwili, jeśli go tutaj włączyłaś, to tym samym włączyliśmy grzałkę.
Mhm. Mhm.
I w środku się zaczyna grzać. Tu masz teraz dwa wiatraki. Jeden jest taki cichutki, który nam, jego prawie nie słychać, nie?
To delikatnie, delikatnie, tak, prawie wcale.
On robi już nam taki termoobieg.
Obieg.
Jest tutaj jeszcze drugi wentylator, ten drugi, który jak włączysz, to, że tak powiem, włączamy grzanie turbo wtedy, czyli to powietrze jest szybciej tutaj wymieniane i ta temperatura po prostu szybciej będzie nam rosła, nie?
Aha, szybciej I mamy termoobieg, tak jak w piekarniku.
<laughs> Coś w tym rodzaju. Natomiast później, jak to wszystko będzie już działało, jak już osiągnie odpowiednią temperaturę, to ten przenośnik, <laughs> termoobieg włączamy i na tym jednym cichym wentylatorze on sobie będzie szedł, nie?
I zostaje, może sobie pracować. Mhm.
Tutaj jeszcze, bo nie są wykorzystane wszystkie jeszcze wyłączniki, ale na tym jednym tutaj, takim wypukłym, jak go naciśniesz, wklęsły, tak, to jak widzisz, zapala się światełko.
Wklęsły on jest akurat chyba. Mhm. Światełko, ale trzeba trzymać, tak?
No tak, no bo to sobie tylko włączasz po to, żeby popatrzeć, co się z twoimi jajeczkami czy kurczaczkami będzie działo.
Co tam się dzieje? No a czy to światło też tam daje jakieś ciepło?
Oczywiście, że tak, bo przecież są inkubatory, które...
No, inkubator jako samo takie, że są na lampy te takie, no tak się nazywały dawniej, się to mówiło kwoki.
Tak, są żarówki. Myśmy tutaj zamiast żarówek, no bo to jest taka <laughs> nasza kwoka, nie? Tą naszą kwokę żeś tak ładnie tutaj przystroiła.
No to teraz widać, no właśnie, kureczka.
Teraz to widać, ta kureczka, jajeczka.
No widzisz, ale kurczaczek nawet jest.
To jeszcze dokończy sobie spokojnie, nie?
No to nic, to...
Tutaj mamy jeszcze jeden higrometr.
One co prawda nie są dokładne, dlatego dałem dwa. Jeden jest u góry, drugi na dole.
No widzisz, bo i zupełnie inną, pokazuje inną wartość.
Uśrednisz to później, będziesz wiedziała mniej więcej średnią jakąś przyjmiesz.
Mhm.
To jest właściwie sprawa orientacyjna. Ale to dopiero po wlaniu wody ten odczyt będzie jakiś miarodajny, nie? No tutaj to wszystko masz już zrobione tak trzeba. Wodę sobie wlewasz przez tędy.
Tędy przez lejek.
Tym sobie regulujesz.
Znaczy się przesuwasz jajeczka.
Przesuwasz sobie jajeczka.
Mhm.
Tak. Kilka razy na dobę. Myślę, że 3-4 to nie zaszkodzi. Przy śniadaniu, obiedzie, kolacji.
Ale nie tak jak ty teraz pokazywałaś.
No nie, nie, w jedną stronę <laughs> oczywiście, że to w jedną stronę musisz tak przesunąć.
No. Tylko
No. I możemy to chwilę zostawić. Niech on się po prostu nagrzeje, jeszcze zobaczymy, co się będzie działo. Tutaj widzisz, jeszcze na tej grzałce ona się zaczyna ciepła robić. Zobacz, jest gorąca prawie, nie?
no, blaszka się nagrzała.
No, całe się to nagrzewa.
Mhm. Mhm.
Jest włożony wyłącznik bimetaliczny.
Tak.
Także gdyby nie daj Boże się coś podziało nie tak, to po osiągnięciu temperatury 145 stopni, przynajmniej taką wartość ma, 5 stopni, wyłączy wszystko wtedy, wiesz.
Jak za gorąco. Aha. 145. To się wyłączy wszystko, tak? Aha. Gdyby się coś, takie zwarcie.
No, padły wentylatory, czy nie wiadomo co się podziało, czyli to jest takie zabezpieczenie termiczne na wszelki wypadek.
No rozumiem. Mhm. Ilu stopni?
145 stopni.
Aha, no to się już jajka ugotują.
No powiedzmy, że to się nagrzeje, ta powierzchnia do tej temperatury, natomiast ta zewnętrzna tutaj na pewno takiej temperatury nie osiągnie.
Aha. To taka nie będzie. Mhm.
Ale to jest taki
Zabezpieczenie.
dodatkowe zabezpieczenie. No, teraz jest to wszystko włączone. O. I będziemy pomalutku obserwować, jak na temperatura tu będzie wzrastać. Mówię, że nie będzie taki prądożerny, bo to jest tak, masz grzałkę 35 W, ale jak już wpadnie w cykl pracy, to on się włącza i wyłącza i te czasookresy, gdzie grzałka jest włączona całkowicie, no trwają no, dość spory czas, prawda, tak się to wszystko nagrzeje.
No rozumiem.
Tym bardziej, że jak już tutaj zapakuję do tego jaja, to będzie dłużej tą temperaturę utrzymywać.
To one też będą tak, no tak, utrzymywać. Mhm. 37,5. No już prawie, że się nam zagrzało.
I 5 tam. Na tym <clears throat> regulatorze, termostacie właściwie, pali się to czerwone światełko.
No.
To znaczy, że on pracuje wtedy, wiesz, że grzałka jest podłączona.
Mhm.
Jeśli osiągnie temperaturę, a za chwileczkę już tak powinno się stać, odłącza to wszystko, wiesz?
Osiągnie tą,
I my możemy praktycznie za moment wyłączyć już ten wentylator turbo, tak, tamten właśnie jeszcze moment, niech wyłączy nam tutaj.
który tu jest ten, tak? To co, wyłączyć go czy nie jeszcze? O, wyłączyło się.
To widziałaś?
Mhm.
Teraz on wyłączyło, nie?
Tak.
Tamten wyłączamy, zostawiamy na tym jednym małym wentylatorze i zobaczymy.
Który jest taki cichy, że go nie słychać w ogóle.
Tak, tu temperatura jeszcze powinna podskoczyć nam troszkę. Idealnie by było, żeby nie przekraczała 38,1, nie? Myślę, że tutaj może o 1 lub 0,2 stopnia podlecieć do góry, a może i nie.
Bo te wskaźniki są takie różne.
No, 37,9, czyli nie przekroczył nam temperatury 38 stopni.
Mhm.
Na 38 się zatrzymał, tak?
O, i włączył się już.
37,8 i włączył się nam ponownie, czyli włączył grzałkę w tej chwili i zobaczymy, na ile jeszcze temperatura tutaj spadnie.
A do czego ma spadnąć? Bo zanim zacznie się...
Tak.
Aha, bo on się już włącza wcześniej, bo... No tak, spada, no faktycznie.
Grzałka się musi rozgrzewać, nie?
Mhm, mhm.
Ona ma jakąś bezwładność.
Mhm.
No, myślę, że do 37,5, no góra może 4, może zejść, ale kwoka też przecież schodzi, nie?
No tak, oczywiście, to nie jest tak, że wiesz, to nie jest na długo, nie?
Jajek, no.
Bo to owszem, jak zostawisz to na długo, to mogłoby się coś wydarzyć, tak?
Te przerwy będą stosunkowo niedługie.
Te jajka też przejmują przecież to ciepło.
I też będą trzymały, tak.
No, dokładnie.
No w tej chwili to robimy wszystko na sucho.
No i teraz nie spada już, tak? Wyglądałoby na to, że się ustabilizowało.
No, zobaczymy.
O nie, jeszcze spadło, tak.
O, jeszcze widzisz. Jeszcze chwilę poczekamy, aż temperatura zacznie rosnąć
Już się wyłączy.
i skończymy na dzisiaj nasz eksperyment.
Mhm.
Natomiast za kilka dni załatwię jajeczka zapłodnione. No i zobaczymy, co się będzie działo z nimi wtedy. No ładnie tutaj na razie trzyma tą temperaturę. Wiesz, tą 1/10 absolutnie się nie ma co przejmować, bo te temperatury i tak się różnie tutaj rozkładają, nie? No w sumie tutaj zapakujesz około 4, 5, no gdzieś do 25 może.
No tak, to będzie o 20. No.
Tak. Na śniadanko i później na drugie śniadanko i na obiadek i na kolację wystarczy.
A w nocy nie?
Jak wstaniesz w nocy, to nie zaszkodzi im to na pewno.
No widzisz, podeszło teraz temperatura już trochę w górę, już się znowu grzeje, ale samo to, ten moment takiej, że trzymania, to jest krótki trochę, tak?
O, widzisz?
To znaczy się, kiedy ta temperatura już...
Kiedy się wyłącza całkiem.
Tak, mhm.
No, od tych 38 do 37,8 chyba. Czyli te dwie dziesiąte temperatura.
No ale tak, ale podejrzewam, że jak tam już będzie, wiesz, jak ono będzie wszystko wygrzane i to pudło i te jajka, to on wtedy będzie inaczej pracować.
Tak, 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 tak. Tak. No, 37,8.
A z czego zrobiłeś te uchwyty?
To są wszystko resztki z tego pojemnika na ciasto. No, tam były te uszy.
Aha, tam były uchwyty. Tylko je odciąłeś, tak?
Nie, odkręciłem je, one tak, zakładane tam.
One były też na śrubkach.
No i już się wyłączył w tej chwili.
No widzisz, już jest dobrze. Czyli staje na temperaturze.
No i 38.
Ciekawe, czy teraz osiągnie więcej, czy nie.
No zobaczymy jeszcze sekundę i przestaniemy się już bawić tym.
O, jednak.
38,1 to jest bardzo dobrze na razie.